Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dawno mnie nie było, ale dzisiaj akurat prawie jest okazja, żeby pokazać, jak zdjąć czachę w FJR. Zdejmujemy czachę na dwa sposoby, tak jak mówiłem wcześniej w poprzednim moim filmie. Możemy odkręcić tamte dwie śruby, które łączą, które trzymają stelaż pod tą elektryką, tak jak pokazywałem wcześniej, albo możemy zdjąć czachę troszkę dłuższym sposobem. Dłużej troszkę schodzi, ale wtedy cały stelaż łącznie z siłownikiem szyby, z prowadnicą szyby i silnikiem szyby zostaje nam wszystko na miejscu. A schodzi tylko plastik i lampy. Reszta wszystko zostaje. Dzisiaj będzie ten drugi sposób właśnie, czyli ten dłuższy trochę, w którym stelaż zostaje na miejscu przykręcony, a zdejmujemy tylko sam plastik. Zegary zostają tak samo na miejscu. To co? Zaczynamy po kolei. Musimy odkręcić boczki, oczywiście, jeden i drugi. Musimy odkręcić te wypełnienia wszystkie tutaj, tutaj. Odkręcamy lusterka pod wypełnieniami, to za chwilę pokażę. I odkręcamy szybę. Szybę odkręcamy tutaj pod spodem. Tą nakładkę tutaj, tą zaślepkę tych dziur tutaj w szybie. Tutaj mamy jedną i drugą śrubkę. O, widać dobrze na imbusik. Także żeby to zdjąć, musimy te dwie śrubeczki tutaj odkręcić. Inaczej nie ma możliwości, żeby nam to zeszło. Znam kilka osób, które to urwały, bo myślały, że to jest na jakichś zatrzaskach czy tam na czymś. Niestety nie, to nie są zatrzaski, to jest przykręcone pod spodem. Także to i tutaj mamy chyba 7 aluminiowych śrubek, które trzymają szybę. Zdejmujemy szybę i później będziemy bawić się dalej. To będziemy tam na bieżąco, zaraz pokażę. Jeszcze podstawowa rzecz. Odpinamy, odkręcamy akumulator oczywiście, bo to jest ważna, ważna sprawa, żeby to wszystko odpiąć. No i pod tymi plastikami będziemy wypinać wszystkie kostki elektryczne, które są. Na pewno ich nie pomylimy, bo każda kostka ma, że tak powiem, swoją parę i nie da się tego pomylić, bo wszystkie są, każda jest inna. Także wszystkie kostki odpinamy, zanim jeszcze cokolwiek tutaj będziemy działać. Na razie odpinamy akumulator sobie na spokojnie. Odkręcamy tę śrubę, wyciągamy akumulator i tyle. I będziemy jechać dalej.
To odkręcamy tutaj te wypełnienia z lewej, z prawej strony, te plastikowe. Tu i tu, o. Tu są raz, dwa i trzy wkręty. Tutaj jeden i drugi kołeczek plastikowy. I wyciągamy te wypełnienia. Aha, jeszcze jest od góry tutaj. Są takie kołeczki jeszcze tutaj od góry. Raz i dwa. Te kołeczki tak samo musimy wyjąć i to wypełnienie ściągamy. Naciskamy sobie jakimś tam, ja sobie to naciskam imbusikiem. W środek. O, cyk, cyk. O, i już możemy sobie wyciągać te kołeczki, które są tutaj właśnie włożone. Jeden i drugi. I to wypełnienie. I to wypełnienie nam już tutaj teraz wychodzi. O, chodzi o to wypełnienie. Tak, to wszystko na bok i rozkręcamy dalej. Tu już mamy, jak widać, na wierzchu te rzeczy. No jak widzicie, tutaj już jest to zdjęte. No, jeszcze gdzieś stara folia została. Tutaj już mamy zdjęte to wypełnienie, tą przykrywę właściwie tej szyby. To brzydko wygląda, bo tutaj są te dziury, dlatego to jest tak zakryte. Tak jak mówiłem, tutaj dwie śrubki i schodzi nam to. Boczków już nie ma, jak widzicie. Boczki zdjęte, proszę bardzo. Kabelki, wszystko na wierzchu teraz już jest, już dużo nam nie zostało. Tutaj kable, przewody. Także jedziemy dalej. Musimy zdjąć teraz szybę. I teraz tak, ten mechanizm od szyby musi być opuszczony maksymalnie na dół, żeby można było zdjąć ten plastik tutaj, tą czachę. Bo jeżeli mamy mechanizm dźwignięty do góry, niektórym się to nie opuszcza w ogóle, to nie zdejmiemy, bo będą nam przeszkadzały tutaj te ramiona właśnie tej czachy. Także mechanizm czachy, mechanizm szyby opuszczamy maksymalnie na dół, żeby można było zdjąć sobie tutaj czachę. Pamiętajcie o tym, bo to jest ważna rzecz. I żeby nie pogubić tych śrubek, tego wszystkiego, żeby wam się nie myliło, ja mam tutaj przygotowane takie, zobaczcie. Każdy boczek prawy, boczek lewy, czacha i wszystkie te śrubki, wkręty, wszystkie te elementy, które tam odkręcam z tego, wszystko sobie daję do tych kubeczków. Także na pewno mi się to nie pomyli później podczas montażu z powrotem tego wszystkiego. Dobra, to jedziemy dalej. Zdejmuję szybę. Później te wypełnienia tutaj, żeby te wypełnienia zdjąć. Pamiętajcie, że trzeba otworzyć schowek, także akumulator musi być założony, żeby ten schowek był otwarty. Chyba że go ręcznie tam otworzycie później, ale jest ciężko tam się dostać. Także tutaj jest śruba jeszcze trzymająca to wypełnienie tutaj pod schowkiem, pod tą klapką schowka. Nie zapomnijcie o tym, żeby go otworzyć, zanim wyjmiecie jeszcze akumulator.
Tak, czachę mamy, nie czachę, szybę mamy zdjętą. Teraz musimy odkręcić ten mechanizm tutaj, ten stelaż szyby. Tutaj mamy takie imbusy. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. Odkręcamy te imbusy i to nam tutaj ten stelaż szyby odejdzie. I będziemy mieli już te ramiona, wszystko na wierzchu. Także tą stronę już będziemy mieli gotową, można powiedzieć. Później będziemy zdejmować wypełnienia, lusterka będziemy odkręcać i po kolei. No jedziemy dalej. Tak, odkręcamy sobie te wypełnienia tutaj plastikowe. Odkręcamy tą regulację lamp. To wyjmujemy. To jest przykręcone tutaj na wkręt. Akurat ja już to mam odkręcone, także to odkręcamy. Odkręcamy sobie tą linkę do ustawiania świateł, do regulacji. Tu jest nakrętka 17. Tak. I już mamy te wypełnienia praktycznie gotowe. Tam są jeszcze dwa kołki. Jeden i tam dalej drugi. Wyjmujemy te kołki i praktycznie mamy wypełnienie, można powiedzieć, do wyjęcia. Także działamy dalej. Tak, wypełnienia mamy już pościągane. Tutaj mamy konstrukcję całą, stelaż zegarów, stelaż czachy. Schowek, jak widzicie, tu jest śruba w schowku, była właściwie przykręcona, dlatego mówiłem, żeby go odkręcić, bo jest, żeby go otworzyć, zanim odepniemy akumulator, bo jest schowana właśnie tu w tym miejscu. Wypinamy oczywiście te kostki, biała, niebieska jest od ogrzewanych manetek. No i co, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego. Odkręcamy lusterka, jak widzicie tutaj te dwie śrubki z jednej i z drugiej strony. Tutaj i tutaj mamy lustereczko przykręcone. Odkręcamy jedno, drugie lusterko, a później po kolei będziemy odkręcać sobie czachę. Jedziemy dalej z koksem. Tak, lusterka, jak widzicie, są odkręcone. Lusterek już nie ma, no bo one tutaj nachodzą nam na czachę, także konieczne jest zdjęcie tych lusterek. A teraz odkręcamy sobie tutaj. Jak widzicie, tu jest w tym miejscu śrubka. Jedna, po drugiej stronie jest druga. I od spodu tam też mamy dwie śrubki pod tą kratką środkową. Tam mamy też dwie śrubki, także te dwie śrubki, czy to są wkręty, już nie pamiętam, chyba wkręty. Z jednej i z drugiej strony odkręcamy, wyjmujemy tą środkową kratkę również. Tak, wypełnienie, jak widzicie, jest odkręcone. Chodziło o te dolne śruby, widać je tam. Te dolne śruby. A teraz musimy sobie odkręcić schowek, żeby nam łatwiej to wszystko zeszło. Więc schowek trzeba odkręcić. Tutaj mamy jedną śrubkę. Tutaj mamy drugą śrubkę.
I od spodu mamy jeszcze jedną śrubkę tam pod spodem. Nie wiem, czy ją tu będzie widać, chyba teraz nie akurat. O, te kable musielibyśmy wziąć. A, to będziecie widzieć, że jest śruba od schowka. Jedna do odkręcania, także schowek się trzymie tam pod spodem jeszcze na jednej śrubce. Te tutaj nie, bo te trzymałem tylko zamek i wyłącznie ten elektromagnes. Także raz, dwa i pod spodem trzy. I wyciągamy schowek na zewnątrz. Dobra, jak widzicie, schowek jest wyjęty. Mamy tutaj wtyczki od gniazda zapalniczki, od elektromagnesu. Mamy wtyczki od ogrzewanych manetek, ale to tam mniejsza z tym. Teraz musimy odkręcić tutaj naokoło te wkręty, które trzymają czachę, czyli tutaj ten. Popatrzeć sobie gdzieś tam jeszcze, czy mamy jakieś wkręty, ale chyba tutaj jest tylko ten. Z drugiej strony tak samo. Te wkręty tutaj musimy też odkręcić. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Zaraz zobaczymy. Tutaj spróbuję sobie poświecić latarką. O, tutaj są za tymi kablami wkręty. Tutaj w tym miejscu. Z jednej i z drugiej strony. Te wkręty, do nich jest ciężko dojść akurat. Także te wkręty musimy odkręcić. I tutaj też są wkręty. Tu, nie, to są tylko gumki do licznika, to nie. Tak, tutaj jest jeden, tam jest drugi, z drugiej strony ten wkręt. Także te wkręty musimy odkręcić, żeby można było zdjąć czachę. To jedziemy dalej. Odkręcamy te wszystkie wkręty tutaj naokoło tej czachy plastików. No i po odkręceniu tych śrubek, tych wkrętów, tam nie ma dużo tych wkrętów. Jak widzicie, mamy całą czachę na wierzchu, cały mechanizm opuszczania szyby elektrycznie. Tutaj mamy te całe prowadnice. Tą czachę sobie odłożę na razie na bok. Tak, linki, jak widzicie, prowadnice. Tutaj w tych miejscach się znajdują właśnie te plastikowe tutaj i tutaj takie plastikowe tuleje. Przez to się robi ten luz. Jak widzicie, tutaj nie ma w ogóle luzu. Nie wiem, czy pamiętacie w poprzednich odcinkach, ale ja to zapsikałem, nie zapsikałem, tylko podgrzałem opalarką. Był delikatny luz, po podgrzaniu opalarką ten luz się skasował. Tutaj i tutaj tak samo są, z jednej i z drugiej strony. Po dwie sztuki na jedno ramię. Tutaj i tutaj i tutaj. Tu nawet widać kawałek tego plastiku, jak się tam przyjrzycie, to widać te tuleje plastikowe. Wykręcamy te śrubki. Jeżeli ktoś ma tutaj luz, to wtedy może to sobie wymienić i ten luz na pewno się skasuje.
Tak to, kochani moi, wygląda. Także tak wygląda zdjęcie czachy. Mamy tutaj teraz dostęp do zegarów, do licznika. Cokolwiek chcecie zrobić z licznikiem, no niestety, ale trzeba taki zabieg zdejmowania czachy zrobić, bo bez tego nie jesteśmy w stanie dostać się tutaj do tych śrub licznika tutaj, tutaj i z drugiej strony tak samo tutaj, które trzymają ten licznik. Także nie ma opcji innej niż tylko tutaj trzeba to wszystko zdjąć. Dobra, tutaj mamy pod czachą, jak widzicie, czacha została nam z lampami. Lampy zostają tutaj, także lamp nie odkręcamy w żaden sposób, nic z nimi nie robimy, bo lampy po prostu nam zostają pod czachą. Wyjmujemy tylko te wtyczki, odkręcamy, odpinamy od lamp i tutaj mamy wtyczki od postojówek, jedna i druga. I tyle. Nic więcej tutaj nie musimy robić, nic więcej nie musimy odkręcać. Schodzi nam to wszystko ładnie, fajnie, w całości. Montujemy to wszystko zgodnie w odwrotnej kolejności do demontażu. Tak jak widzicie, macie komplet kabli. Tak to u mnie wygląda. Troszkę tego się nazbierało. Tutaj macie tutaj teraz dostęp do wszystkich przekaźników, do wszystkich bezpieczników. Wszędzie jest bardzo fajny dostęp, żeby to sobie wszystko ładnie porobić, poukładać. Tutaj te wszystkie kostki masowe są tak samo, żeby je popsikać. Tutaj, tutaj następna kostka masowa. To wszystko trzeba ładnie wyczyścić, zapsikać preparatem jakimś do styków. Tak, a tu jest ta słynna kostka. Tak, to jest ta słynna kostka tutaj, dzięki której nasza szyba sobie wędruje w dół i w górę. Czyli po zgaszeniu motocykla, jeżeli ta kostka jest odpięta, szyba nie idzie w dół, nie opuszcza się samoczynnie. Jeżeli ta kostka jest połączona ze sobą, szyba automatycznie po odłączeniu zapłonu jeszcze schodzi na dół do maksymalnego niskiego poziomu i tak już zostaje. Także ta wtyczka jest odpowiedzialna za to. Tak jak widzicie tutaj z lewej strony, patrząc przodem do motocykla, z lewej strony, patrząc, siedząc na motocyklu, z prawej strony, na wysokości prawej lampy. No i tyle, kochani. Montujemy to odwrotnie do demontażu. Także jeżeli chcecie się dostać tutaj pod czachę, innego sposobu nie ma. Jedynie te dwa sposoby, tak jak pokazałem. Właśnie można jeszcze po prostu cały ten stelaż razem z zegarami zdjąć. Tutaj teraz będzie wszystko ładnie widać. Troszkę to przesunę.
Tak, jeżeli chcecie zdjąć ten stelaż razem z zegarami, z całą czachą, wtedy to wszystko schodzi. Nie mamy dostępu tutaj do tego. Jedynie co możemy później sobie wziąć na stół i wszystko demontować. Te dwie śruby tutaj rozkręcamy, jedna, tutaj druga. Rozłączamy wszystkie te kostki, bo tutaj jak widzicie te kostki nam teraz zostaje, wszystkie połączone są. Wszystkie są kostki, nie musieliśmy ich rozłączać i nie trzeba było z nimi nic zrobić. Natomiast jeżeli chcemy zdjąć czachę razem ze stelażem, wszystkie kostki rozłączamy i schodzą nam zegary z całym stelażem, ze wszystkim na gotowo. Także tyle, kochani. Mam nadzieję, że komuś przydał się taki filmik instruktażowy, że ktoś tam z tego skorzysta, że będzie już teraz wiedział, jak to zrobić, jak to zdemontować. Zajęło mi to, nie wiem, może półtorej, dwie godziny, żeby na spokojnie, naprawdę na spokojnie sobie to wszystko poodkręcać, zdemontować. Także w razie pytań, jak zwykle, zapraszam przez kontakt mailowy, zapraszam tutaj przez YouTube. No i co, pozostaje życzyć Wam powodzenia przy zdejmowaniu swojej czachy w FJR. Wszystko na wierzchu macie, tak jak widzicie teraz. Jest dostęp do wszystkiego. Dobra, dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich widzów. No i do następnego. Trzymajcie się. Nie będę już pokazywał, jak już to wszystko montuję z powrotem, bo to już by było bez sensu. Trzymajcie się. Lewa w górę. Do następnego. Hej.